Carl Jung nie postrzegał celu życia jako czegoś, co po prostu spada na czyjeś łono. Wierzył, że prawdziwy cel pojawia się dopiero wtedy, gdy jednostka odważy się zanurzyć w głąb siebie, stawiając czoła zarówno swoim świadomym pragnieniom, jak i cieniom, które wolałaby ignorować. Zamiast szukać gotowych odpowiedzi w świecie zewnętrznym, Jung wyzywał swoich współczesnych do zbadania własnej duszy, gdzie mieszka echo prawdy. Ale uwaga, nie jest to zadanie dla tych, którzy szukają skrótów. Wymaga odwagi, introspekcji i często konfrontacji z częścią siebie, która stara się pozostać ukryta. Kiedy mówimy o samopoznaniu, wielu myśli o magicznych formułach, ale Jung wiedział, że każdy niesie ze sobą unikalną podróż. Dla niego nie wystarczało powtarzanie mantr czy podążanie za ogólnymi schematami. Samopoznanie to dynamiczny proces, zawsze w ruchu, jak płynąca rzeka, która nigdy nie jest taka sama. Niektóre konkretne kroki obejmują ponowne przeżywanie bolesnych wspomnień, kwestionowanie zakorzenionych przekonań, a nawet dostrzeganie wzorców w powtarzających się snach. Jung wierzył, że patrząc w głąb siebie, jednostka staje się zdolna odpowiedzieć na najtrudniejsze pytania egzystencji. Jednak Jung ostrzegał, że te poszukiwania nie są liniowe. Nie chodzi o wspinanie się po schodach, lecz o wejście do labiryntu. Wyobraź sobie kogoś, kto próbuje znaleźć wyjście bez mapy. Tak właśnie czuje się osoba, która po raz pierwszy odważa się na samopoznanie. Jednak Jung nie postrzegał tego jako czegoś złego. Wierzył, że cel pojawia się właśnie w chaosie, w momencie, gdy stare schematy się łamią, aby dać miejsce czemuś nowemu i autentycznemu. Ta transformacja może być niewygodna, ale jest również głęboko wyzwalająca. Dla tych, którzy uważają tę podróż za przerażającą, istnieją narzędzia, które mogą być pomocne. Refleksyjne pisanie na przykład to potężna praktyka, którą Jung polecał do mapowania własnych myśli. Nie jest konieczny doskonały tekst, ale coś, co przekłada najgłębsze emocje i myśli na papier. Proste pytanie, takie jak dlaczego tak się czuję, może otworzyć drzwi do głębokich zrozumień. Jednocześnie medytacje prowadzone mogą pomóc w dostępie do bardziej subtelnych warstw nieświadomości, ujawniając ukryte fragmenty osobistej prawdy. Ale ta podróż nie składa się tylko z praktycznych kroków. Wymaga również zmiany nastawienia. Jung uważał, że największą przeszkodą w samopoznaniu jest strach. Strach przed zobaczeniem czegoś niewygodnego, strach przed zmianą, czy nawet strach przed porażką.
Zachęcał ludzi, aby postrzegali strach jako znak, że są na właściwej drodze, ponieważ właśnie tam, w tym, czego unikamy, leży największy potencjał wzrostu. To w akceptacji dyskomfortu zaczyna się prawdziwe uczenie się. I tak eksploracja samopoznania staje się czymś więcej niż procesem indywidualnym, odbija się na wszystkich aspektach życia. Relacje stają się głębsze, decyzje bardziej zgodne, a poczucie celu jaśniejsze. Jednak poszukiwania na tym się nie kończą. Kiedy patrzymy w głąb siebie, odkrywamy, że jest więcej do zrozumienia, więcej do zintegrowania i przede wszystkim więcej do przeżycia. To w tym ciągłym cyklu odkrywania cel ujawnia się jak latarnia morska oświetlająca drogę przed ciemnością. Wizja Junga dotycząca celu życia nie jest stałym celem, lecz tańcem między świadomością a nieświadomością. Wierzył, że nasz umysł skrywa ukryty skarb zwany self, który reprezentuje całość naszego istnienia. Cel wyłania się, gdy uczymy się wyrównywać naszą zewnętrzną tożsamość z tym wewnętrznym jądrem. Jednakże to połączenie wymaga wysiłku, ponieważ często jesteśmy tak zajęci podążaniem za normami społecznymi, że zapominamy słuchać naszego najbardziej autentycznego głosu. Sekretem według Junga jest dążenie do równowagi między tym, co pokazujemy światu, a tym, co ukrywamy przed sobą. Jung wprowadził koncepcję indywiduacji jako klucz do zrozumienia celu. Proces ten polega na integracji różnych aspektów osobowości, takich jak cień, ego i self, w celu uformowania zjednoczonej tożsamości. Pomyśl o tym jak o układance, gdzie każda część reprezentuje część tego, kim jesteś. Niektóre elementy mogą na pierwszy rzut oka wydawać się niekompatybilne, ale umieszczając je na właściwym miejscu, pojawia się spójny obraz. To właśnie w tym obrazie cel życia staje się widoczny, nie jako coś narzuconego, lecz jako prawda, która wyłania się naturalnie. Wbrew powszechnemu przekonaniu, cel nie musi być wielki, aby był znaczący. Jung nalegał, że nawet najprostsze zadania mogą stać się niezwykłe, gdy są wykonywane z autentycznością. Mówił, że mniej ważne jest to, co robisz, a bardziej to, jak to robisz. Przykładem może być praca rzemieślnicza. Rzemieślnik może znaleźć cel, nadając każdemu tworzonemu przedmiotowi troskę i znaczenie. Tak więc Jung uczy nas, że cel nie jest czymś, co znajdujemy, lecz czymś, co tworzymy, moment po momencie. Kolejnym istotnym punktem psychologii jungowskiej jest znaczenie archetypów. Te uniwersalne wzorce zachowań wpływają na nasze wybory i często kierują naszym poczuciem celu. Na przykład archetyp bohatera może inspirować nas do pokonywania wyzwań i dążenia do osobistej realizacji, podczas gdy archetyp opiekuna może kierować naszym pragnieniem pomagania innym. Jung wierzył, że zrozumienie, który archetyp jest aktywny w naszym życiu, pomaga podejmować decyzje bardziej zgodne z tym, kim naprawdę jesteśmy. To samo poznanie można eksplorować poprzez studia mitologii, sztuki i literatury, obszary, które Jung uważał za mosty do nieświadomości. Dla tych, którzy chcą zastosować tę koncepcję w praktyce, kluczowe jest rezerwowanie momentów introspekcji. Jung zalecał techniki takie jak aktywna wyobraźnia, metoda pozwalająca na dialog z nieświadomością poprzez obrazy i symbole. Ponadto prowadzenie dziennika snów może ujawnić ważne wskazówki dotyczące celu. Jung postrzegał sny jako zakodowane wiadomości z nieświadomości, oferujące wglądy, które umysł świadomy często ignoruje. Rozpoznanie tych znaków jest jak podążanie za mapą w kierunku autorealizacji. I tak, cel przestaje być tajemnicą i przekształca się w ciągłe odkrywanie. Nie jest to odległy cel, lecz ścieżka, która rozwija się z każdym krokiem. Jung przypomina nam, że aby żyć z celem, trzeba słuchać siebie i jednocześnie być gotowym stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na drodze. To w tym tańcu między znanym a nieznanym cel ujawnia się w pełni. Carl Jung rozumiał, że największą przeszkodą w osiągnięciu pełni jest ignorowanie własnego cienia, tej ukrytej części osobowości, którą wolimy odrzucić. Opisywał cień jako wszystko to, co tłumimy lub zaprzeczamy, od lęków po pragnienia i impulsy. Ignorowanie tej strony prowadzi jedynie do zachwiania równowagi, podczas gdy konfrontacja z nią otwiera drzwi do głębszego zrozumienia, kim naprawdę jesteśmy. Na początek Jung proponował praktyczne metody, takie jak medytacja i pisanie refleksyjne, które są skutecznymi sposobami na wydobycie ukrytych emocji i zapewnienie im bezpiecznej przestrzeni do wyrażenia. Pisanie refleksyjne to jedna z najbardziej dostępnych metod rozpoczęcia tego procesu. Z notatnikiem w ręku można eksplorować pytania, które zwykle się omija. Pytania takie jak: jakie sytuacje sprawiają, że czuję się niekomfortowo? Lub jakie cechy u innych ludzi najbardziej mnie irytują? Mogą wiele powiedzieć o naszym cieniu. Nie chodzi tu o ocenę, lecz o uczciwą obserwację. Jung wierzył, że dopiero gdy rozpoznamy te części, możemy zacząć je integrować. Akt pisania nie jest tylko terapeutyczny, ale stanowi także lustro dla nieświadomości, ukazując prawdy, które często są ignorowane. Kolejną potężną techniką jest medytacja.
W przeciwieństwie do kontemplacji w ciszy, Jung zalecał praktyki kierujące uwagę do wewnątrz, wizualizując emocje lub obrazy pojawiające się spontanicznie. Ciekawą odmianą jest aktywna wyobraźnia, w której wchodzi się w interakcję z wewnętrznymi postaciami, które mogą reprezentować cień. Na przykład podczas medytacji nad sytuacją wywołującą gniew może pojawić się obraz agresywnej postaci. Zamiast ją odrzucać, praktyka polega na dialogu z nią, aby zrozumieć jej intencje. Metoda ta pomaga przekształcić to, co wydawało się groźne, w sprzymierzeńca w procesie samopoznania. Inną zalecaną praktyką jest głębokie autoanalizowanie. W momentach ciszy można zadać sobie pytania, czego unikam w sobie lub jakie wzorce powtarzam, nie zdając sobie z tego sprawy. Jung uważał, że te pytania, choć niewygodne, są kluczem do rozwiązania węzłów nieświadomości. Aby wzmocnić ten proces, niektórzy korzystają z terapii, zwłaszcza analizy jungowskiej, gdzie terapeuta pełni rolę przewodnika, pomagając interpretować symbole i archetypy pojawiające się podczas pracy z cieniem. Kreatywne aktywności również odgrywają kluczową rolę w tym procesie. Malowanie, muzyka czy jakakolwiek forma ekspresji artystycznej mogą ujawnić aspekty cienia, których nie da się wyrazić słowami. Jung postrzegał sztukę jako bezpośredni portal do nieświadomości, pozwalający na wyrażenie tłumionych uczuć bez oceniania. Prosty rysunek może zawierać symbole, które po analizie ujawniają nowe wglądy w ukryte lęki lub pragnienia. Te praktyki pomagają integrować cień, przekształcając to, co nieznane, w coś zrozumiałego i możliwego do opanowania. Dzięki tym metodom zaczyna się dostrzegać, że cień nie jest wrogiem, lecz istotną częścią tego, kim jesteśmy. Ignorowanie go jedynie wzmacnia jego siłę, podczas gdy uznanie i integracja tworzą przestrzeń do rozwoju. Jung zachęca nas do spojrzenia w głąb siebie, nie jako aktu konfrontacji, ale jako gestu akceptacji i ciekawości. To właśnie w tym ruchu pogłębienia pojawiają się prawdziwe odkrycia, przekształcając lęk przed cieniem w ścieżkę prowadzącą do światła. Jung podkreślał, że prawdziwa transformacja zaczyna się, gdy akceptujemy to, co staramy się w sobie zanegować. Cień, daleki od bycia czysto negatywnym aspektem, kryje w sobie ukryte bogactwa, które często ignorujemy. Akceptacja mrocznej strony nie oznacza jednak ulegania impulsom czy usprawiedliwiania szkodliwych zachowań, lecz uznanie, że każdy z nas posiada cechy takie jak gniew, zazdrość czy pycha.
Gdy te aspekty zostaną zintegrowane, przestają nieświadomie kierować naszymi działaniami, dając nam większą jasność co do tego, kim naprawdę jesteśmy. Akceptowanie cienia przypomina otwieranie drzwi do ciemnego pokoju. Początkowo może wydawać się to niekomfortowe, a nawet przerażające, ale z czasem zaczynamy dostrzegać kontury mebli, a to, co wydawało się groźne, staje się znajome. Jung uważał, że proces ten wymaga radykalnej szczerości i gotowości do spojrzenia na siebie bez masek. Na przykład osoba, która często krytykuje innych, może odkryć, że w rzeczywistości projektuje na nich własne poczucie niepewności. Uznanie tego to pierwszy krok do przerwania cyklu i osiągnięcia większej równowagi emocjonalnej. Praca nad akceptacją cienia nie jest bierna. Wymaga świadomego działania. Skuteczną metodą jest refleksja nad intensywnymi emocjami, które pojawiają się w trudnych sytuacjach. Jeśli odczuwamy zazdrość wobec sukcesu innej osoby, co to mówi o naszych własnych pragnieniach lub niezaspokojonych potrzebach? Zamiast wstydzić się tych uczuć, Jung zachęcał, by traktować je jako wskaźniki sygnalizujące obszary wymagające uwagi. Takie podejście przekształca cień w cenne źródło samopoznania, zamiast w przyczynę poczucia winy czy tłumienia emocji. Akceptacja cienia ma również głęboki wpływ na relacje z innymi. Kiedy nie uznajemy własnych wad, szybko zauważamy je u innych. Jung nazywał to projekcją, czyli nieświadomym mechanizmem przenoszenia swojego cienia na świat zewnętrzny. Klasycznym przykładem jest krytykowanie kogoś za autorytaryzm, podczas gdy sami mamy skłonność do kontrolowania. Rozpoznanie tego mechanizmu nie tylko pozwala być bardziej uczciwym wobec siebie, ale także buduje bardziej autentyczne relacje, wolne od nadmiernych osądów. Proces ten nie jest jednak wolny od trudności. Często pojawia się wewnętrzny opór, głos, który mówi: to nie jestem ja albo to nie jest prawda o mnie. Jung postrzegał ten opór jako oznakę postępu, sygnalizującą, że coś istotnego zostaje uświadomione. Właśnie w tym wewnętrznym konflikcie kryje się potencjał wzrostu. Akceptacja nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale ciągłą pracą, która wymaga cierpliwości i współczucia wobec siebie. W miarę integrowania cienia pojawia się nowa perspektywa. To, co wcześniej wydawało się ciężarem, staje się siłą. Człowiek zaczyna dostrzegać, że tłumione emocje i cechy mogą zostać wykorzystane w sposób konstruktywny. Gniew może na przykład przekształcić się w energię do obrony ważnych spraw, a zazdrość może ujawnić ukryte aspiracje. Ta równowaga między światłem a mrokiem tworzy poczucie pełni, pokazując, że nawet najtrudniejsze do zaakceptowania aspekty naszej osobowości odgrywają kluczową rolę w drodze do samopoznania.
Jung stanowczo twierdził, że samo poznanie siebie nie wystarcza do zmiany życia. To działanie nadaje kształt zdobytym wglądom. Nie ma sensu jedynie rozpoznawać swojego cienia czy identyfikować archetypy kierujące naszymi wyborami, jeśli ta wiedza nie przekłada się na konkretne działania. Wierzył, że cel życia przejawia się w codziennych decyzjach, nawet tych z pozoru drobnych. Znaczące życie wymaga zaangażowania w to, co odkryliśmy o sobie, przekształcając autorefleksję w realne praktyki kształtujące świat zewnętrzny. Dla wielu podjęcie działania na podstawie samopoznania może być wyzwaniem, zwłaszcza gdy wiąże się to ze zmianą nawyków lub konfrontacją z lękami. Jung zalecał zaczynać od tego, co jest w zasięgu ręki. Jeśli na przykład ktoś zdaje sobie sprawę, że tłumiona złość utrudnia mu budowanie zdrowych relacji, może zacząć od poszukiwania zdrowych sposobów wyrażania tej emocji, takich jak aktywność fizyczna czy szczere rozmowy. Kluczem jest nie czekać na idealne warunki. Transformacja następuje w ruchu, nawet jeśli jest niedoskonała. W końcu życie nieustannie stawia nas przed wyborami, a każdy wybór to szansa na zgodność z własnym celem. Ważnym aspektem psychologii jungowskiej jest idea, że działanie zgodne z celem nie oznacza podążania łatwą ścieżką. Wręcz przeciwnie. Często wymaga ono pójścia pod prąd, rezygnacji z wygód czy zmierzenia się z krytyką. Jung podkreślał, że odwaga jest niezbędnym elementem znaczącego życia, ponieważ to w dyskomforcie kryje się rozwój. Praktycznym przykładem może być decyzja o zmianie kariery na bardziej zgodną z własnymi wartościami, nawet jeśli wiąże się to z niepewnością. Taki wybór odzwierciedla zaangażowanie w autentyczne istnienie. Działanie oznacza również akceptację odpowiedzialności za swoje wybory. Jung postrzegał jednostkę jako aktywnego twórcę swojej rzeczywistości, a nie pasywną ofiarę okoliczności. Ten sposób myślenia kwestionuje ideę, że los jest ustalony, sugerując, że budowanie znaczącego życia zależy od tego, jak reagujemy na napotkane wyzwania. Zachęcał swoich pacjentów do porzucenia postawy „dlaczego to mnie spotkało?” na rzecz pytania „czego mogę się z tego nauczyć i co mogę z tym zrobić?” Taka zmiana perspektywy pozwala przekształcić nawet najtrudniejsze doświadczenia w paliwo dla własnego celu. Jednak Jung ostrzegał, że działanie musi iść w parze z ciągłą refleksją. Nie wierzył w bezmyślny aktywizm ani impulsywne ruchy. Każdy krok powinien być oceniany, korygowany i, jeśli to konieczne, na nowo ukierunkowywany. Przykładem może być okresowy przegląd celów, aby upewnić się, że nadal odzwierciedlają one wartości i zdobyte wglądy.
Taka praktyka podtrzymuje żywotność celu jak płomień, który dostosowuje się do zmieniającego się wiatru, ale nigdy nie gaśnie. Znaczące życie według Junga to równowaga między świadomym działaniem a elastycznością. To właśnie w tym dynamicznym procesie cel zakorzenia się w rzeczywistości. Nie chodzi o dążenie do perfekcji, ale o pełne zaangażowanie w proces życia. Każde działanie, choćby najmniejsze, niesie w sobie potencjał przemiany nie tylko życia jednostki, ale także świata wokół niej. Jung postrzegał działanie jako most między wnętrzem a zewnętrzem, środek, dzięki któremu to, co odkrywamy w sobie, nabiera kształtu i wpływa na rzeczywistość. Jak każdy most, wymaga ono stałej konserwacji, ponieważ to właśnie przez nie sens staje się namacalny. Jung uważał, że prawdziwy postęp ludzkości jest możliwy tylko wtedy, gdy obejmiemy zarówno światło, jak i mrok w nas samych. Dla niego światło symbolizowało nasze świadome cnoty i siły, podczas gdy mrok skrywał nasze lęki, błędy i wrażliwości. Równowaga między tymi dwoma biegunami nie polega na ich eliminacji, lecz na zrozumieniu, że oba są niezbędne. Gdy uciekamy przed mrokiem, stajemy się słabi. Gdy ignorujemy światło, tracimy kontakt z naszym potencjałem transcendencji. Harmonia między nimi prowadzi do autentycznego życia, w którym wyzwania przestają być wrogami, a stają się okazjami do wzrostu. Tę równowagę można porównać do chodzenia po linie. Wymaga uwagi, ciągłych korekt i gotowości do zaakceptowania upadków. Jung porównywał życie ludzkie do gry przeciwstawnych sił, gdzie ego pełni rolę mediatora. Na przykład w obliczu porażek naturalnym odruchem jest pogrążenie się w autokrytyce lub zaprzeczenie. Jung jednak nauczał, że uznanie tych momentów jako części procesu pozwala nam znaleźć siłę, by iść naprzód. Właśnie w akceptacji trudności odkrywamy mądrość, by na nowo odnaleźć nasze światło, nie tracąc z oczu rzeczywistości mroku. Strach, zdaniem Junga, jest jednym z największych przeszkód na drodze do osiągnięcia tej równowagi. Irracjonalne lęki często pojawiają się jako echo cienia, sygnalizując nierozwiązane aspekty nieświadomości. Przykładem może być lęk przed odrzuceniem, zakorzeniony w przeszłych doświadczeniach porzucenia. Jung zachęcał, by zmierzyć się z tymi lękami nie siłą, lecz ciekawością i współczuciem. Gdy zrozumiemy ich przyczyny, tracą swoją moc i pozwalają nam żyć pełniej. Ten proces przypomina dostrajanie ostrości obiektywu, umożliwiając wyraźne zobaczenie tego, co wcześniej było zniekształcone.
Równowaga między światłem a mrokiem odnosi się także do sposobu, w jaki radzimy sobie z sukcesem. Jung postrzegał triumf jako coś równie wymagającego co porażkę, ponieważ może zaślepić nas na nasze ograniczenia. Przykładem jest arogancja, która często towarzyszy osiągnięciom, zaciemniając świadomość naszych słabości. Sugerował, by w obliczu zwycięstw zachować pokorę, pamiętając, że światło pozbawione cienia traci swoją głębię. Prawdziwe spełnienie polega nie tylko na blasku, ale na pozwoleniu, by mrok nadawał światłu kontrast i znaczenie. Ta równowaga nie jest stanem stałym, lecz ciągłym ruchem. Jung porównywał życie do wahadła, które oscyluje między skrajnościami, aż znajdzie swój środek. W ten sposób jednostka musi rozwijać wewnętrzną elastyczność, aby dostosowywać się do różnych sytuacji, czerpiąc naukę zarówno z chwil sukcesu, jak i trudności. Nie chodzi o unikanie skrajności, lecz o wyciąganie wniosków z obu, tworząc solidną podstawę dla samopoznania. Ta płynność sprawia, że życie pozostaje pełne znaczenia i dynamiczne, zamiast sztywne i przewidywalne. W miarę jak harmonia ta się rozwija, życie nabiera nowego sensu. Człowiek zaczyna dostrzegać, że mrok nie jest wrogiem światła, lecz jego niezbędnym partnerem. Tak jak dzień potrzebuje nocy, aby być kompletnym, tak i my potrzebujemy integracji naszych sił i słabości, by w pełni żyć. Jung przypomina nam, że to właśnie w tej integracji odnajdujemy nie tylko nasz cel, ale i siłę, by go utrzymać. Jest to wieczny taniec, w którym każdy krok przybliża nas do naszej istoty. Jung twierdził, że strach jest strażnikiem najgłębszych przemian w życiu. Nie postrzegał go jako wroga, którego należy pokonać, lecz jako znak wskazujący na to, co najważniejsze. Zawsze, gdy zbliżamy się do czegoś kluczowego dla naszego rozwoju, strach pojawia się, by nas sprawdzić. Ucieczka przed nim oznacza rezygnację z możliwości, które mogłyby nas przybliżyć do prawdziwego ja. Zmierzenie się z nim to natomiast akt odwagi, który redefiniuje nasz stosunek do nieznanego, przekształcając to, co wcześniej wydawało się nieprzekraczalne, w trampolinę do przemiany. Stawienie czoła strachowi nie oznacza jednak działania lekkomyślnego ani ignorowania ryzyka, ale spojrzenie na niego prosto i zadanie pytania: czego chcesz mnie nauczyć? Jung sugerował, że najlepszym sposobem radzenia sobie ze strachem jest jego zrozumienie, ponieważ nieznane budzi lęk tylko wtedy, gdy pozostaje w cieniu.
Na przykład strach przed porażką może wskazywać na nadmierne przywiązanie do perfekcjonizmu. Uznanie, że porażka jest częścią procesu uczenia się, rozprasza ten strach, otwierając przestrzeń dla odwagi. Takie praktyczne podejście przekształca strach w sprzymierzeńca na drodze do samorealizacji. Największym błędem w radzeniu sobie ze strachem, zdaniem Junga, jest jego tłumienie lub zaprzeczanie mu. Takie podejście jedynie wzmacnia jego władzę nad nami, pozostawiając nas w stanie paraliżu. Jung uważał, że powinniśmy zaprosić strach do wewnętrznego dialogu, uznając jego obecność, ale nie pozwalając, by nas kontrolował. Jednym z użytecznych ćwiczeń jest zapisanie swoich najgłębszych lęków i analiza, co się za nimi kryje. Często obawy te są zakorzenione w przeszłych doświadczeniach, które można zreinterpretować. Jung widział ten proces jako formę wyzwolenia, gdzie strach przestaje być barierą, a staje się lekcją. Ryzyko, które podejmujemy w dążeniu do realizacji celu, jest również częścią dialogu ze strachem. Jung uważał, że podejmowanie ryzyka jest niezbędne do autentycznego życia. Postrzegał ryzyko nie jako zagrożenie, lecz jako drzwi prowadzące do nieznanego i naszego niewykorzystanego potencjału. Przykładem może być decyzja o porzuceniu stabilnej kariery, aby podążać za czymś bardziej zgodnym z własnymi wartościami. Taki wybór wymaga zmierzenia się ze strachem przed porażką czy krytyką, ale także otwiera możliwość odkrycia wewnętrznych sił, które dotąd były uśpione. Strach jest również zwierciadłem naszych priorytetów. Im większy lęk, tym ważniejsze zadanie, które chroni. Jung sugerował, że zamiast unikać najbardziej przerażających zadań, powinniśmy traktować je jako wezwanie do działania. Zmierzenie się ze strachem jest jak otwarcie portalu do nowej rzeczywistości, w której wcześniejsze ograniczenia przestają istnieć. Nie oznacza to, że strach całkowicie znika, ale że uczymy się z nim współistnieć, czyniąc go motywującą siłą, a nie ciężarem, który nas paraliżuje. Kiedy stawiamy czoła swoim lękom i podejmujemy niezbędne ryzyko, nie tylko poszerzamy swoje możliwości, ale również stajemy się bardziej świadomi własnej mocy. Jung wierzył, że to właśnie w akcie odwagi objawia się cel życia, nie jako abstrakcyjna idea, lecz coś namacalnego, przeżywanego na co dzień. Stawienie czoła strachowi oznacza ostatecznie stawienie czoła samemu sobie, torując drogę do bardziej znaczącego i pełnego życia.